Pompowtryskiwacze oraz wtryskiwacze Common Rail toczą między sobą zacięte boje od momentu, gdy oba te rodzaje modułów wtryskowych zostały udostępnione na rynku motoryzacyjnym. Początkowo pompowtryskiwacze wiodły prym ze względu na niespodziewaną do tej pory dynamikę, jaką nadawały dieslom. Wynikało to z ich specyficznej, innowacyjnej jak na tamte czasy budowy, w której wyróżniono pompkę oraz wtryskiwacz, dzięki czemu uzyskiwano wysokie wartości ciśnienia wtryskiwanego paliwa. Przekładało się to na uzyskiwaną dynamikę użytkowania pojazdu przy relatywnie niskim spalaniu. Lepsze spalanie dzięki pompowtryskiwaczom zaproponowanym przez VAG do tej pory znajdują licznych entuzjastów, mimo tego, że pompowtrysków już nie instaluje się w nowych pojazdach, gdyż nie są w stanie spełnić one rygorystycznych norm czystości spalin. Przejdźmy zatem do drugiej strony konfliktu opisywanego jako wtryski a pompowtryski, obracając wzrok ku układowi zasilania olejem napędowym Common Rail. Zanim opiszemy zalety i wady Common Rail, podamy Wam kilka informacji podstawowych na ich temat. W tym samym czasie, gdy grupa Volkswagen pracowała zawzięcie nad pompowtryskiwaczami, we Włoszech także trwały prace właśnie nad Common Rail. Finalnie koncern Fiat zaproponował światu motoryzacyjnemu układ Common Rail. Innowacją była imponująca, mogąca sięgać nawet wartości 7 ilość realizowanych faz wtrysku przy zachowaniu wysokiej kultury pracy, zatem Common Rail określa się jako układ znacznie cichszy. Inna różnica pompowtryskiwacze a Common Rail wyraża się w sposobie uzyskiwania paliwa przez dany element wtryskowy. Każdy pompowtryskiwacz pracuje w zasadzie na swój rachunek, tłocząc i rozpylając paliwo, podczas gdy wszystkie wtryskiwacze z układu Common Rail są zamontowane we wspólnej magistrali paliwa określanej jako listwa paliwowa, od której angielskiej nazwy Common Rail nazwę zaczerpnął cały układ. Co istotne, z perspektywy ochrony środowiska oraz zdrowia organizmów żywych, pojazdy wyposażone w układy wtryskowe Common Rail z łatwością spełniają coraz bardziej rygorystyczne normy euro dotyczące czystości spalin.